Tak sama nazwa tutaj na tablicy. Będziemy skręcać zaraz w prawo. W lewo to się jedzie na Dżonów, ale my taką troszkę okrężną drogą idziemy tam w Dżonowie, ale my trochę taką okrężną trasą jedziemy, bo chciałem pokazać ruiny pałacu w Zatoniu. A że pierwsze zdjęcia a, będą nową kamerą robione. Ot taka wioska. No tutaj właśnie w lewo do Dżonowa, w prawo jedziemy. Tu się jedzie na miejscowość. A, już zapomniałem ta miejscowość, jak się nazywa. A, sobie przypomnę później. Jarogniewice, o właśnie. Jarogniewice. Ja już tam filmowałem, tam jest remiza strażacka, taki stary. Zresztą kiedyś Jarkiem jechałem i pokazałem to wszystko. Tak, to jest właśnie Kiełpin, miejscowość, wioska taka.
E, mamy wczesną raczej godzinę, bo jest może gdzieś koło dziewiątej godziny. No już widzę właśnie koniec wsi. Później jeszcze tylko skręcimy i dalszą część będę filmował przed Bar- Bartkowiczkami. <laughs> Bartowiczki czy Bart... Chyba Bartowiczki. No. Zaraz będziemy przejeżdżać przez taki mostek. Nie mam pojęcia, jak ta rzeczka się nazywa. Bo tu kilka takich rzeczek jest po drodze. Ładne drzewa tutaj dookoła, po bokach. I to stare drzewa są. W równej odległości. No, a czy to kiedyś to było wysadzane z, głów, z główką. No, zbliżamy się teraz do mostku. Ja, ja muszę zobaczyć na mapie, jaka to jest rzeczka. No, tak to mniej więcej wygląda.
No tam prosto wiedzie chyba. No. Będziemy pomalutku skręcać w lewo. Będzie przejazd lasem. O, Barcikowice Małe. Na, ma, na jednych z map to pisze Bar, Barcikowiczki. <laughs> No i dalszy kawałek już sfilmuję, przejeżdżając przez Bar, Barcikowiczki. Ja mam przyjemność pokazać tą miejscowość. Znaczy wioska. Tu po prawej stronie był taki staw, on był kiedyś dostępny, no, ale został wykupiony. Facet zbudował sobie willę, no i przyjemność uszła w powietrze. No, istnieje ten staw jeszcze, ale teren jest zagrodzony, że tam są ule. Przejeżdżamy przez Barcikowice, właściwie Barcikowiczki. No i będziemy zmierzać, przejedziemy, będziemy zmierzać do Zatonia, a w Zatoniu czekają na nas ruiny pałacu. Pusto, cicho, ludzie albo jeszcze śpią, albo taki leniwy dzień, że nie chce im się z domu wychodzić.
No, wjeżdżamy teraz na taką śrutówkę. No i gdzieś około cztery do pięciu kilometrów będziemy jechać tą śrutówką, lasem oczywiście. I dojdziemy do Barcikowic Dużych. Miniemy te ba- duże Barcikowice. Zaraz później będzie Zatonie. O, o. Nie jest to taka droga łatwa. No więc tak jak powiedziałem, w Barcikowicach Dużych będzie daszek murarzy.